Witajcie, bracia i siostry. Dogrywam kawałeczek, nie wiem jeszcze, gdzie to wstawię, ale za pamięci. Oj, krzątam, latam, krzątam się i szybciutko tylko nagram coś, może gdzieś to potem włączę. Bo tak nie mogę cały czas siedzieć. Muszę tu coś ogarniać. Słuchajcie, zamieściłem taką ankietę z takim zapytaniem o tą długość tam i nieopatrznie coś wyniknęło z tego. Chciałem to coś wyjaśnić czy sprostować. Zrobiłem to ze względu na szacunek dla waszego czasu, bo sam się zastanawiam, jak czasami przysiądę, to lecą grube minuty i sobie potem myślę, kto to odsłuchuje w ogóle i w jakim kawałku. Przecież można czasami się gdzieś w połowie zniechęcić, rzucić, walnąć tym, wyłączyć, bo coś nas zakuje, urazi i do końca nie wysłuchamy. No tak to czasami jest. Jest czasami wiele słów, potykam się gdzieś tam, powtarzam się z niektórymi zdaniami, więc czas leci. I teraz tak, no chciałem jakiś taki zwrotną informację od was, bo czasami jak przysiądę, to wycinam podwójne zdania jakieś albo na przykład jakieś przerwy długie. Staram się to skracać. Czasami się rozkręcę, to się wszystko wiąże, tak czasami te 40 minut rzeczywiście można by podzielić na dwie, trzy części gdzieś i są takie jakby tematyczne rzeczy. Natomiast w tej ankiecie coś takiego ciekawego wyniknęło i to mnie tak napędza, żeby tam wam troszeczkę 2-3 zdania jeszcze dołożyć. Napisałem takie coś, do 40 minut jest ok, bo i tak coś robię i słucham. No zakładam, że nikt nie siedzi 40 minut, chyba że wieczorem ktoś ma czas, to szanuję to, żeby odpalić mnie i 40 minut słuchać. To jest szacunek. <clears throat> Jakbym przyszedł do was do domu, siedział i 40 minut mówił. To jest to, co <laughs> brat Zak uprzedzał. No ale taka jest forma. No przecież nie jestem u was w domu, no jest to po prostu nagranie. Można dać pauzę, potem wrócić. Więc szanuję. 30 minut, 10 minut, czy coś robi różnicę, można coś poskracać, powyrzucać, nie wiem, nie wiem. Po prostu wylewam z siebie. I ostatnie, kilkuminutowe esencje, bo mało rozumiem z tego, co mówisz. Tu nieopatrznie coś wniknęło, bo nie chciałbym dotknąć niektórych z was. Mamy swoje lata, na ogół większość, widzę po statystykach, mało młodych tutaj zagląda, bardzo mało. I kilkuminutowe esencje to jest jedna część, bo mało rozumiem z tego, co mówisz. Kwestia zrozumienia, słuchajcie, chciałbym to wyjaśnić. <clears throat> Ewangelia jest mówiona bardzo prostym językiem. Nie da się prościej mówić, niż Biblia mówi. Więc ja nie umiem prościej, po prostu Biblia o wszystkim mówi. Tam jest natłok różnych rzeczy. Musimy dużo czytać, się gimnastykować. Nie jest to jakiś kosmos. Jestem daleki od jakiegoś New Age, jakichś pewnych, nie będę wymieniał tutaj tych fascynatów i tych nauczycieli. Sami wiecie, kto tam co na YouTubie głosi w tych charyzmatycznych. Nie chodzi o jakieśkolwiek wyżyny. Słuchajcie, zgłębiamy istotę kochanego Boga, który nas kocha, Jego mądrość. I Paweł powiedział, że celem tego, co ci przykazałem, jest miłość płynąca z nieobłudnego serca, miłość nieobłudna, płynąca z czystego serca bodajże. Więc tak naprawdę, słuchajcie, to się tak wydaje, że my gdzieś zataczamy jakieś wyżyny duchowe, wizja, coś, ale to się potem tylko przelewa na to, że wracasz na ziemię, czy to po śnie, czy po wizji, czy po modlitwie. Ale kochasz drugiego, nic więcej. Naprawdę w tym się Boża miłość w nas doskonali. Naprawdę, nic więcej. Naprawdę nie chodzi o jakąś wiedzę, no przecież nie, nic ciekawego tutaj raczej wam nie zapodaję. Ciekawostki to są tam w internecie, tam są różne te wszystkie ciekawostki. To nie jest kwestia tylko faszerowania umysłu. To jest naprawdę budowanie swojej wiary, ufności ku Bogu, ku miłości nieobłudnej, z czystego serca, tak? To Paweł powiedział. Więc czasami gdzieś to tak brzmi, że odlatuje gdzieś jakoś tam wysoko, bo Bóg jest piękny, Bóg jest niesamowity. No nie wiem, na czym jednego z drugim modlitwa polega, no jak nie na poznawaniu Pana, że Pan pokazuje ci twoją kondycję, pokazuje ci twój stan, pokazuje ci, co dookoła się dzieje i wlewa jedną wielką nadzieję, mówi, to się wszystko skończy. Oj, to się wszystko skończy. Czasami są porady, jak cię prowadzi. Czasami da ci światło w jakimś wersecie. Czasami da ci odpowiedź, jak postąpić z jakąś osobą. No przecież to jest naprawdę właśnie Bóg zarządzający. To nie my jesteśmy pępkiem świata, w centrum wszechświata, tylko my służymy Bogu i chcemy się wpasować w Jego Boży plan. Więc jakby zrozumienie daje Bóg. To my szukajmy u Niego objawienia, zrozumienia. I teraz, czy ja coś niezrozumiale mówię? Być może, może być tak, nie jestem nauczycielem, nie umiem, nie jestem szkolony, żeby tam gdzieś coś wykładać niżej, zniżyć się i tak dalej. No mi się wydaje, że to są jakieś czasami proste rzeczy, ale to jest tak samo jak w każdej branży, kiedy mówisz hasełko jakieś tam, czy w danej branży medycznej, czy prawniczej, czy budowlanej, prawda, mamy jakieś tam swoje slangi, czy hasła takie typowe.
Słyszałem w ochronie, prawda, no przecież są słowa klucze, jakieś tam sokół, tam sokół, albo wróbel i oni wiedzą, co to oznacza, tak? No to są takie rzeczy i jeśli mamy Biblię, ktoś mówi zbawienie, Jezus, Duch Święty, prawda, to nam się to samo powinno się kojarzyć, to my powinniśmy być specjalistami w słowie. Jeśli ktoś mówi zbawienie, jeśli ktoś mówi Kościół, a nie rozumiem Kościół, co ty mówisz, eklezja, no to zobacz sobie, bracie, siostro, nie? No to zgłębiaj. Nie ma tutaj jakiegoś, nie wiem, że co mam 70 lat czy 65, to nie zajrzę, nie posłucham albo nie przyjmę, nie? Przecież no, albo i nie, no może nie, może to tylko jest komuś dana misja też modlitwy, no nie, że po prostu mówimy amen, niech i tak będzie i się modlimy, prawda, więc jakby tutaj nie chodzi o umysł, chodzi o radowanie się. Jeśli nie ma radowania naprawdę w tym, że eklezja to jest wywołani, że nie widzisz za tym słowem, że mój brat, siostra, którego miłuję, jeśli ten klucz nie uruchamia w tobie tej radości, miłości, prawda, no to cóż, <laughs> no nic ciekawego tak naprawdę nie ma w tym, <laughs> że eklezja wywołani. No nie ma nic ciekawego, no tak naprawdę nie ma nic ciekawego, bo w Grece eklezja znaczy również tłum protestujących przed greckim senatem, prawda? Więc tak samo tam na ulicach jest eklezja. Oni są wywołani, zgromadzeni. Na plaży może być eklezja. To są ludzie po prostu z jakiegoś powodu wywołani, zgromadzeni, tak? Więc no, można tak podejść. Nic ciekawego w tym nie ma. Ale jeśli czytamy to w kontekście słowa, w Biblii, że to my, którym radość została wlana, nadzieja wyzwolenia z tej znikomości ku chwalebnej wolności dzieci Bożych. Jeśli to nie jest twoją żywą nadzieją, to ożyw tą nadzieję, to po prostu ożywiaj, nie? To przychodź do Pana, spraw, poproś, żeby to wszystko było świeże, żywe i nowe. Także to tylko taka namiastka, natomiast tako, więc tutaj nie ma żadnego naprawdę kwestii intelektualnej. Nie chodzi o kwestię intelektualną. Rośnijmy, rozwijajmy się. Ja postaram się rzeczywiście bardziej precyzowo, bo zawsze to wszystko mówię w nadziei, że jeszcze dołożę, że jeszcze kiedyś zrobię specjalny odcinek na jakiś temat. W takiej nadziei ja to wszystko nagrywam. Po łebkach coś czasami lecę. Są słowa, część z was mnie nie rozumie. No, rozmawiam z różnymi, w lot mnie łapią, więc jakby ja czuję tą łączność w duchu. Nie wiem, na czym polega piękno, jak mam wymalować piękno Pana. Przed chwilą byłem na spacerze z psem i idę i coś zobaczyłem, nie mogę wam powiedzieć.
Bo to nie na wszystkich uszy jest, ale jest to w Rzymian napisane, że wszelkie dzieła chwalą Jego, że Jego niewidzialna, boska istota jest widzialna i ogarnięta, że potem nie mają nic na swoją obronę. Ja to widziałem dzisiaj, przed chwilką byłem, nie mają nic na swoją obronę. Jest kłam pewien, jest pewien kłam, który zadam ludziom, naukowcom tego świata. Przed chwilą to widziałem i to jest prawda, słuchajcie. To jest wszystko do ogarnięcia, chodzimy, widzimy, ale to tylko trzeba w duchu zobaczyć. Jak Bóg nie otworzy oczu, to nie zobaczysz tego. Co ja bym ci powiedział, to nie zobaczysz tego. Więc naprawdę szukajmy Boga. Pan się nachyli ku pokornym. Jeśli kto szuka, ten znajduje. Kto szuka, ten znajduje. Pan da zrozumienie. Jeśli coś inaczej rozumiecie, to i to Pan wam objawi. Więc to jest taki pokój Pawła w tej kwestii. Natomiast jeszcze co Piotr mówi, że są tam w listach Pawła pewne rzeczy niezrozumiałe, które pewni ludzie niewykształceni, czyli niedouczeni, którzy jeszcze nie doszli do pewnego poznania prawdy. Przecież to nie chodzi o intelekt, o pewne zgłębianie prawdy duchowej. I teraz uwaga, to nie ja stawiam poprzeczki. Sięgnijcie do Efezjan, sięgnijcie do Kolosan, że aby połączyć to, co na górze, w nim i to, co na dole. Nie wiem, to co, to jest taki pusty werset, nie zgłębiamy tego, co jest w nas połączone. Nie rozumiesz, bracie, siostro, co jest w tobie połączone, że Chrystus zamieszkał w tobie, to jest ta tajemnica, nie doświadczamy tego, a w innym miejscu, a Pan Jezus co mówi? Jeśli my nie pojmujemy pewnych duchowych rzeczy naprawdę, no to prośmy Pana o to objawienie. Prośmy Pana o to objawienie, bo jest napisane, że Duch Święty przynosi, wprowadza nas we wszelką rzeczywistość i prawdę. Więc dobrze, ja może czasami lecę z koksem, może czasami coś mówię dużo i szybko, ale to jest tak samo jak z listem. To cofnij, przetraw, może coś nie jest na dzisiaj dla ciebie, może czegoś ja jeszcze też nie widzę. Natomiast tak samo jest z pismem. Przecież mamy tą prawdę zapisaną. Czy wszystko w tym piśmie rozumiemy? A ja zaledwie mówię tylko to, co w piśmie, więc jakby ja nie dopisuję nic do Biblii. Ja mam już tylko zamknięty kanon Biblii. Nic więcej nie muszę ja wymyślać. Nic nowego ode mnie nie usłyszycie. Ja się tylko nachylam nad Biblią. Więc a my, a ty, wy, on, ona, oni, to co już wszystko rozumiemy? Nie, mamy tam to spisane, ale dalej nie rozumiemy. Więc właśnie z wami chcę się pochylać nad pewnymi rzeczami. Pan objawia. Więc tutaj, żeby było to zrozumienie, że ja nie dostosowuję się do intelektu. Oczywiście pewne rzeczy okroję, pewne rzeczy będę chciał wyjaśniać. Natomiast jakby to nie jest kwestia intelektu, to jest kwestia zobaczenia pewnych zwykłych rzeczy. Radujmy się, a celem tego, co ci przekazałem, Tymoteuszu, jest miłość płynąca z czystego serca, nieobłudna miłość, nie? No to tylko tyle, no. Żebyśmy mieli miłość, prawda? Jeśli coś mówię, niektórzy poprzekręcali ku własnej zgubie jakieś prawdy, na przykład o pastorach i chlastają mieczem. Bracia, drodzy, siostry, kochajmy naszych pastorów. Niech się nazywa pastor, to używaj, dobra, tytułuj go, ale kochaj go. Proszę cię, miłuj pastora, odwiedź go w domu. I miej takiego pastora, który ciebie będzie odwiedzał. Bo jeśli już ma pensję, a nie odwiedza 70 osób po domach, To już gorszej rzeczy nie ma. To już jest hipokryzja w hipokryzji. To już po prostu jest już zakłamana, już kłamstwo już jest kłamstwem. Bo nie dość, że nie doświadczacie żywego czegoś, organizmu, to jeszcze nawet ten pastor w ogóle nie odwiedza. Więc naprawdę, przepraszam, ale wchodźmy w prawdę. Wchodźmy w prawdę, w rzeczywistość, w miłość, prostotę, że tak to tak, a nie to nie. Prawda? Więc jakby tutaj to. Wracam jeszcze do tego wątku, ale znowuż leci 12 minut. Widzicie, tylko coś wam powiedzieć i lecą minuty. Kolejny tylko wątek chciałem powiedzieć, że te wyjaśnić, kilkuminutowe esencje. Czasami mi się zdarzy, wspomnę jakieś słowo, wycinam coś, podłożyłem podkład muzyczny do czegoś. Staram się tak nie robić, mało będę tego robił, nie wiem jeszcze ile będę tego robił. Coś mi wpadło do pomysłu. Robię to dla kogoś, dla pewnej grupy ludzi, którym tak to wpłynie do ucha. Że jest jakiś podkład muzyczny, że tam coś leci. Wierzcie mi, że to Pan daje namaszczenie, jeśli jakiekolwiek jest, jeśli wynika coś z radowania mojego, czy z poruszenia pańskiego, to to z tego będzie wynikało i niezależnie, czy będzie podkład muzyczny, czy nie będzie podkładu muzycznego. Pan Jezus, jeszcze to zgłębiam i będę wam udowadniał pewne rzeczy, nie grał na uczuciach i emocjach. Pan Jezus był prawdą. On nie brał pod uwagę, ale on ich nie używał. Pan nie był manipulatorem. Niewykluczone, że jeszcze gdzieś coś podłożę, żeby dosięgnąć do cielesnych chrześcijan. Mam nadzieję, że moje grono tutaj jest głębsze, braci, sióstr, bo jeśli ktoś słucha Zaka Punena, to zobowiązuje. Albo robisz coś w swoim życiu, albo nie. Ja się tylko podepnę pod Zaka, ja będę bratem Zaka. Ja będę powtarzał po Zaku. Tutaj takie rzeczy usłyszysz. Nic nowego, zwykłe, proste rzeczy. To nie jest dla fanatyków jakichś. To jest po prostu do dostosowania, do głębokich ludzi, którzy mają wgląd w swoje serca. Więc ja czasami coś zrobię. Fakt. Niech będzie dla oka, bo ktoś tam siada, puści. Niech to przyjmie, niech to wpłynie. Jeśli barierą dla kogoś ma być dusza, bo nie zdzierży ciszy, nie zdzierży mojego nagrania bez podkładu, bo jest takie ohydne, surowe, to zrobię coś takiego. To puśćcie tam komuś tam na WhatsAppie, niech to krąży, niech dociera, niech pogłębia tych, którzy jeszcze nie są pogłębieni. Naprawdę niech dociera Boże Słowo, zachęta jakaś, żeby szukali słowa. Staram się też podzielić tym, co mnie dotknie, Pan poruszy, więc mam nadzieję, że to tak to tylko wygląda.
Więc czasami może tak być, że zrobię jakiś podkład, ale żebyście mnie źle nie zrozumieli, ja wam wykłady zrobię odnośnie duszy. Naprawdę jestem świadom tych manipulacji, ja jestem świadom. Niech mnie Bóg zachowa od takiego czegoś, takiego fałszu, rozumiecie? Że będę produkcję jakieś uskuteczniał. Jeśli ciebie nie dotknęła jednego z drugim ta historia z bratem Aaronem, nawet o tym myśleć teraz nie chcę, bo mi się głos zaraz załamie. Jeśli prawda nie wybrzmiewa, śpiewacie Amazing Grace? Śpiewacie Cudowna Boża Łaska? Znacie tego człowieka? Spotkaliście go w duchu? Tego, który to stworzył? Tego, który to napisał? Jemu rodzina zginęła. Żona z dziećmi na statku. Zatopił się. I ty to śpiewasz. I ty to śpiewasz. A wzgardzisz piosenką o bracie Aaronie. To gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, jak nie rozumiesz duchowych rzeczy? Dobra, więc to tylko tyle. Znowu się robi nie wiem jaki wykład. Przecież miałem parę minut tylko powiedzieć, idę sprzątać chatę, słuchajcie. Idę sprzątać, przecież nie mogę tak. Później wam to puszczę jako gdzieś wstawkę, bo żebyście mnie zrozumieli, co tu się dzieje w ogóle. Kocham was wszystkich i niech Pan do was przemawia. Pan jest tym, który jest z bliska, ten jest tym, który jest z daleka. Nie zawsze mamy te cudowne dotknięcia, nie chodzimy, jesteśmy z daleka od Jego chwały, ale On nam dał zadatek, chodzi z nami. Pamiętajmy, czekamy na objawienie Jego w pełni chwały. Dużo wam jeszcze będę, jak Bóg da, że pożyję, żeby wam się podzielić, troszeczkę zachęcić to, co Pan mi pokazał, to, co gdzieś tam jest. Jako tylko zachęta, nic więcej nie mogę zrobić, to jest tylko zachęta, to jest tylko rąbek uchylony i mamy to poznawać. Jaka jest nadzieja chwały, do której nas powołał. Zrozumiejcie, że te słowa są żywe, one są prawdziwe, one nie są puste. Mamy poznawać, jaka jest nadzieja chwały. Tą chwałę musicie poznawać na kolanach. Zaglądajcie na drugą stronę, szukajcie tej chwały, to wy mi mówcie o tej chwale. To wy ogłaszajcie tą chwałę na swoich obliczach. To wy wstydźcie się wychodzić z pokoju, żeby to nie zniknęło. Tak to jest z Mojżeszem, tak to jest z Mojżeszem, że potem mówisz: Panie, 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 tak chcę trwać na wieki przed Tobą. Po co to wszystko? Kiedy to się już skończy? Kiedy to się już skończy? Znowu koniec modlitwy, znowu wracasz do prozy życia. Wiem, że to macie, wiem, że tego doświadczacie. Cieszą mnie te odpowiedzi, tam wiem, że jesteście pogłębieni, wiem, że Pan w was się pogłębia. Widziałem te odpowiedzi. To tyle z Bogiem, na razie, pa.